Nasza pierwsza wizyta w Rudzie Śląskiej miała związek z wyburzaniem schronów w Radoszowach. Od tego czasu minął ponad rok i znowu witamy Was w Rudzie, gdzie kolejne schrony są zagrożone. Sytuacja dotyczy tym razem wzgórza trzysta dziewiętnaście, czyli obiektów znajdujących się w dzielnicach Nowy Bytom oraz Czarny Las. W trakcie pisania scenariusza nie są znane jeszcze szczegóły, ani nawet to, czy schrony są faktycznie zagrożone. Jednak biorąc pod uwagę całkiem podobną sytuację jak ostatnio, wiele ludzi zaczyna się obawiać o schrony. Jednak postaramy się zachować standardową konstrukcję filmu i do tematu wrócimy za chwilę. Ten fragment obszaru warownego Śląsk jest jednym z najbardziej wysuniętych na zachód. Jego zadaniem była obrona przed atakami prowadzonymi z Zabrza. Do dnia dzisiejszego nie przetrwały dwa duże obiekty. Schron bojowy numer dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem. Pierwszym obiektem idąc od północy jest ciężki schron bojowy numer dwadzieścia trzy, wybudowany w klasie odporności D. Powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku i był uzbrojony w jeden R K M oraz trzy C K M, w tym jeden w kopule Wspólnoty Interesów z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Posiadał dwa wyjścia ewakuacyjne, wentylację podłogową oraz ciekawe wejście do kopuły. Schron ten otarł się o śmierć w trakcie budowy linii kolejowej, jednak trzydziestego czerwca został podpisany dokument zezwalający na budowę instalacji termicznego przetwarzania odpadów, która jest prywatną inwestycją. Jednak nie będziemy wydawać wyroków, bo obecnie nie wiadomo, jakie są zamiary wobec tego schronu. Jednak sugerując się wizualizacją inwestycji, znajduje się on praktycznie na granicy. Jednak takiego szczęścia z pominięciem budowy torów nie miał już schron pozorno uzbrojony, ale specjalnie z pozdrowieniami dla pewnych ludzi przypomnijmy o popularniejszej nazwie pozorno-bojowy. Kolejnym zniszczonym obiektem jest ciężki schron bojowy numer dwadzieścia cztery, który znajdował się gdzieś na tamtym terenie. A jedyne, co z niego zostało, to kopuła pancerna model trzydzieści osiem A produkcji zakładów ostrowieckich z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Na zachód od niego znajduje się ciężki schron bojowy numer dwadzieścia pięć, wyposażony w kopuły pancerne Wspólnoty Interesów z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, wyposażony w C K M i jeden R K M obrony wejścia. Ten obiekt także posiadał wentylację podłogową, dwie strzelnice broniące wejścia, z czego jedna znajdowała się we wnętrzu, a druga osłaniała także wyjście ewakuacyjne. Samo wyjście ewakuacyjne także posiada strzelnicę, która broniła zapory. Obiektem tym zajmuje się bunkrowa Brać, a o ich działaniach, tak jak pozostałych grup, będziecie mogli dowiedzieć się z linków w opisie.
Na południu znajduje się jeden z najcięższych obiektów, który jednocześnie był tranzytorem północnym. Jest to ciężki schron bojowy numer dwadzieścia sześć. Powstał w klasie odporności E i posiada półkopułę bojową Wspólnoty Interesów z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i kopułę obserwacyjną Zakładów Ostrowieckich z trzydziestego szóstego. Jego główną siłą była armata siedemdziesiąt pięć milimetrów, C K M w półkopule oraz jeszcze jeden w izbie bojowej, a także R K M do obrony wejścia. Tak samo jak wcześniejsze schrony, posiadał wentylację podłogową. Po drugiej stronie ulicy znajduje się ciężki schron bojowy numer dwadzieścia siedem, którym zajmuje się Stowarzyszenie Prochownia tysiąc dziewięćset dziesięć. Obiekt posiada półkopułę i kopułę bojową Wspólnoty Interesów z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W każdej znajdowały się dwa C K M oraz posiadał jeden R K M do obrony wejścia. Także posiadał wentylację podłogową, jak w sumie wszystkie ciężkie schrony bojowe w tej okolicy oraz wyjścia ewakuacyjne w maszynowni. Idąc wzdłuż ulicy natrafiamy na obiekt pozorny numer sto dwadzieścia trzy. W poprzednim odcinku o Dąbrówce Wielkiej, gdzie miałem maślankę, także mówiliśmy o takich obiektach, jednak są one tam słabo widoczne. Tutaj ładnie widać otwory, w których znajdowały się dwie pary drzwi, jak i otwór imitujący strzelnicę. Naprzeciwko, przed rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim znajdował się schron numer dwadzieścia osiem. Tym razem idąc ulicą natrafiamy na komisariat Straży Miejskiej, który był wcześniej koszarami. Przy nich znajdują się schrony o numerach dwadzieścia dziewięć A i dwadzieścia dziewięć B. dwadzieścia dziewięć A posiadał dwie kondygnacje oraz schron dla armaty, które było połączone z główną częścią przy użyciu wyjścia ewakuacyjnego. Był uzbrojony w dwa C K M oraz, co ciekawe, posiadał izbę z pryczami dla załogi. Jest to ciekawe rozwiązanie, ponieważ byli zaraz przed koszarami, w których równie dobrze mogli odpoczywać. Mniejszy obiekt, dobudowany do budynku gospodarczego, posiadał tylko jeden C K M. Obok koszar znajduje się magazyn amunicji. Obiekt posiada osiem większych pomieszczeń oraz dwa wyjścia ewakuacyjne.
Spory kawałek dalej znajduje się ciężki schron bojowy numer trzydzieści z kopułą pancerną wyprodukowaną przez Zakłady Ostrowieckie w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Ślady na niej powstały przez ambitnych złomiarzy. Ten obiekt także jest w dłoniach Stowarzyszenia Paramilitarnego Prochownia tysiąc dziewięćset dziesięć, a został wybudowany w klasie odporności D. Był uzbrojony w dwa C K M oraz jeden R K M, a po wojnie był wykorzystywany przez K W K Pokój jako magazyn materiałów wybuchowych, co skutkowało okopaniem wokół niego wału ziemnego, który dodatkowo zabezpieczał przed wybuchem. Dalej mamy ciężki schron bojowy numer trzydzieści jeden, wybudowany w najcięższej klasie odporności, czyli E.
Był on uzbrojony w armatę trzydzieści siedem milimetrów, trzy C K M, w tym jeden w kopule bojowej Wspólnoty Interesów z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku oraz jeden R K M. Oprócz oczywiście wentylacji podłogowej i strzelnicy obrony wejścia, jak każdy inny ciężki schron bojowy w tej okolicy, posiadał także specjalną suwnicę dla armaty. Podobnie jak kolejny obiekt znajduje się na terenie prywatnym, na którym ostatnio rozpoczęto prace rewitalizacyjne. Wiceprezydent miasta twierdzi, że nie wie, co tutaj powstanie, jednak plan przewiduje powstanie czegoś z sektora przemysłu lub usług. Jednak obecnie pozostaje nam czekać na rozwój wydarzeń.
Drugim obiektem jest ciężki schron bojowy numer trzydzieści dwa, który pełnił rolę tradytora południowego. Powstał w klasie odporności E oraz posiada kopułę obserwacyjną wyprodukowaną przez Zakłady Ostrowieckie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku oraz półkopułę pancerną Wspólnoty Interesów z trzydziestego ósmego. Wyposażony był w armatę siedemdziesiąt pięć milimetrów, dwa C K M oraz jeden R K M, a za wyjście ewakuacyjne służyła strzelnica armaty. Ostatnim obiektem jest ciężki schron bojowy numer trzydzieści trzy, wyremontowany przez każdemu znane stowarzyszenie Pro Fortalicium. Posiadał kopułę obserwacyjną produkcji Zakładów Ostrowieckich z trzydziestego siódmego roku oraz półkopułę bojową z oczywiście C K M oraz dodatkowo kolejnego C K M w izbie bojowej z wyjściem ewakuacyjnym oraz R K M do obrony wyjścia. Samo wyjście ewakuacyjne mogło pełnić także rolę obrony zapola. Schrony w tym rejonie posiadały ciekawe rozwiązanie w postaci bardzo dużej ilości drzwi. W schronie numer trzydzieści trzy po przejściu przez kratę czekają na nas trzy pary drzwi, zanim dojdziemy do większego pomieszczenia. A na przykład w schronie numer pięćdziesiąt dwa w Dobieszowicach po przejściu przez kratę dzieli nas już tylko jedna para drzwi do wnętrza. Witam Państwa bardzo serdecznie w kuchni Mitra. W przeciwieństwie do wyprawy z Dąbrówki Wielkiej nie mam jabłka i maślanki na dziewięć godzin marszu, tylko prawdziwą strawę dla żołnierza Wojska Polskiego. I to nie byle jaką. W myśl pieśni dawniej były lepsze czasy, bo jadało się kiełbasy, nim znów wrócą czasy syte, to odwalić dawno kitę. Mamy polską kiełbasę, pomidora i ciemny, pełnoziarnisty chleb wypiekany w piecu kamiennym. Nie jest to zwykła czarna konserwa, tylko jest to naprawdę rarytas i między innymi są też śledzie, które są rzadkością jednak w naszym wojsku. Gdzieś przeczytałem z Bartoszem, że nie da się łopatką piechoty, nie saperką, łopatką piechoty otworzyć puszki, dlatego lecimy.
Cyk. Proszę bardzo. Otwarte. To dałem do ziemi teraz. Dobra. No i co, teraz może z konsumpcji, co? Dobra. Od czego by tu zacząć, szanowni państwo? Hmm? I że tak na deser pomidorek. Prawdziwa uczta. Smacznego. Sposób przygotowania jest banalnie prosty. Otwierasz i jesz.